Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Ukraść Brainrot. No i dobra, zaczynamy. Dzisiaj mamy jakiegoś e, secreta mamy ukraść, albo goli e, ten e, Brainrota, więc zaczynamy. No i dobra. Zapytam się e, na którego lecimy. Aha. Aha. Co jest? Aha. X D. Aha, mam tego Dranki Duda w znajomych, no ta. Czekaj, może go zablokuję jakoś? Dobra. No to może polecimy na, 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 na. Za chwilę wymyślę coś na tego. Bo tutaj ma gościu Good Brainrota. Dobra. Za ile mu baza? trzydzieści osiem. Pułapki se kupię. O. I postawię. Tutaj. Dobra. No i teraz będziemy kampić i tym zamiany ciało będziemy. Ale dobra, czekamy, aż będzie baza już mu się otwierała. Tylko najgorzej, że ten Good Brainrot jest na górze, a nie na dole. No i już mi kradną. Bo mam odblokowaną bazę, no super, no. O Boże. Dobra, git. Dobra. No i dobra, kradniemy. O, baza, baza jego. Już zablokował. O nie, szkoda. Dobra, czekamy jeszcze raz. Może jakiegoś brainrota się uda, uda ukraść. No może... Mhm. Słabe tutaj są ludzie.
Ballerina cappuccina.
Se do indeksu to wezmę. Boże, jakie...
Ballerina cappuccina.
Jakie lagi ja mam. O mój Boże.
Ballerina cappuccina.
<laughs>
Ballerina cappuccina.
Zostawcie. Ja chcę go do indeksu. Dobra.
Chodź na inny serwer. Dobra. Niech dołączy do mnie. Na inny serwer dołączamy. No by nie był ten sam, ale okej. O kurde, Girafa Celestre idzie.
Girafa Celeste.
O kurde, dobra, złapał, no to dla mnie będzie. Dobra, git. Dobrze. Akurat ja sobie robię Girafę Celestre e, ten. E, jak najwięcej. Więc akurat mi da. E, jak... O kurde. Jak wyszłeś... X D. Daj. Dobra. I zaraz mi kolega da. O kurde, ja nie, ja nie mogę, bo ja na samej górze robię, więc już se jakieś nubackie brainroty sobie kupię.
Girafa Celeste. Trick track bada ta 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 sa. B B Q. Nubini Pizzanini.
Dobra, aby to tam było.
Bandito Bobrito.
Więc jeszcze troszeczkę kupię.
Trick track bada. Talpa di Ferro.
Jeszcze cztery.
Gangster Futera. Fluri Flura.
Dobra. No i git.
Girafa Celeste.
Biorę Girafę Celestre. I będzie na górze. O! Okej. Bo gościu ma tra, tralala, więc ja sobie go wezmę. Traul. To, to on, to on. Więc ja go... On ma znajomych. Więc Traula sobie wezmę do znajomych i sobie się wkradnę. O, dobra, dobrze. <laughs> Wyszedł z serwera jeszcze. Dobra, dobrze. Daj, krani, krani. No i dobra. G G. <laughs> Mogę? Se wezmę, jeśli to. Dobra, dzięki. Se wezmę może tutaj. To wezmę sobie dwa takie słabiackie.
Brr Brr Patapim.
I cappuccino.
Cappuccino assassino.
Dobra.
Tralalelo
Dobra. I se wezmę. Żebym miał. No i dobra. Mam tralala tralla. Bo akurat mój przyjaciel ma dwa tralala tralla, więc wezmę. No i dobra. Może teraz będzie ktoś dobry. Może na tego, ale ten na nie widzę. Więc moja baza się odblokowała. Trzeba. Dlaczego ja nie mogę zablokować? O, dobra. Już mogę. Postraszę trochę mojego kolegę. Wezmę sobie lawa. Tego. A nie ma miejsca, na serio? Dobra, sobie wezmę. To mi da Good Brainrot. Na pewno nie ja. Ale ode mnie możecie wygrać, jak dobijemy piętnaście subów. Jest e, do rozdania. Chwileczkę, poszukam. Może... Może ten tralala tralala. I jeśli dobijemy pięćdziesiąt, e, to znaczy piętnaście subów, to rozdam e, tego tralala tralala. I właśnie on na was czeka. Dobra. O, o kolej, kolejna!
Giraffa celeste.
O super!
Giraffa celeste. Giraffa celeste.
O nie! Giraffe Celeste!
Giraffa celeste. Giraffa celeste. Giraffa celeste.
Dobra. Kurde. Oby poszło, oby poszło. Jest. Dobra, kolejna Giraffe Celeste jest u mnie do kolekcji. Dzięki. No i ponad ile mam Giraffe Celeste? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I jak dobijemy... Albo zróbmy tak. piętnaście subów rozdaję gold Giraffe Celeste, a na pięćdziesiąt tralala tralla. No i dobra. Jeśli dobijemy pięćdziesiąt tralala tralla, dla losowej osoby oczywiście, wybiorę z komentarza, a za piętnaście like gold Giraffe Celeste. No i dobra.
Mam typa w znaj. O to za... Dobra, no i zablokował. No i git. Kurde, już dwa b- good brainroty poszły. No i git. Trzeba usunąć sobie. A jakbym usunął tą girafę sestrę? Nie, no nie zrobię tego. <laughs> Ale śmieszne by to było. Mm-hmm. Ej, czaisz, że cały serw mnie zaprosił? X D mnie też. Mój kolega miał e, też secreta, ale stra skra stracił przez e, tego, przez e, hakera i się tak wkurzył, że przez troszeczkę nie grał. Dobra. O, teraz dużo osób dołączyło, ale widzę, że za bardzo dużo nie ma. To szybko. Dzięki. Nie ma za, za co. No i dobra. Czekamy, aż kolejny jakiś gościu dołączy. Więc czekamy. Może coś dobrego się znajdzie. Co? O tam, dobra. Idę, idę. A tu, dobra. Za ile? Za pięć sekund, dobra. Oddalam się. Dobra. Kurde, wyszedł. Kurde. Szkoda. Globo Fruttodrillo. Dobra, postraszymy mojego kolegę. Kurde, zablokowany ma. Czekaj, mam to w indeksie? Dobra, może... Mm, może zrobimy... Nie wiem, co zrobię.
Jeśli chcecie mnie dodać do znaj, oto y, mój niczek. Tutaj, gdzie to? Tutaj jestem. O, to ja. Więc możecie mnie dodać. No. O kurde, baza moja. O, już się kręcą, już się kręcą, no. Aha. Nie, dla widzów na pewno nie zabierzesz, jakby co.
Bombardiro crocodilo.
Dobra. O Bombardiro Krokodilo do e, tego. E, że już mogę wejść.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro
Mam z, w znaj kos. Dobra. Może coś fajnego się uda. Czekaj. Czekajcie. I możemy rytuał zrobić? Raz, dwa, dwa Bombardiro Krokodilo, a ja mam jakieś Bombardiro Krokodilo? Nie. O! Akurat!
Bombardiro crocodilo.
Kurde, jednej osoby brakuje, aby zrobić rytuał. Ej. Dobra. Dobra. Zaraz może rytuał będziemy robić. Z jego e, bratem, więc zaczynamy rytuał zaraz. Z Bombardiro Krokodilo. Więc będzie fajnie. Co mnie tykasz, co? Co będzie mnie tykasz, co? Co? Niepotrzebnie. O, ty dziadu! No. Dobra, postraszę mojego kolegę, że... Kurde. Nie mam miejsca. Dobra, to sobie usunę to. Free frula. I se wezmę. Może coś ma na górze? Nie. O, din, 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 dun. Może. Albo orka, orkala.
Orcalero orcala.
Kurde. Dobra. Dobra. No to niech weźmie. Dobra. Niech ukradnie.
Boneca
Dobra. No to teraz ja sobie wezmę to. Bombardio Król.
Bombardiro crocodilo.
No i robimy rytuał. Dobra. Oby nas nie uderzył nikt. O, dobra. Rytuał. Dobra, ja nie ruszam nic i to samo idzie. No i dobra. I teraz będzie szedł Good Brainrot. I chyba dla mnie będzie.
Los crocodilos.
O, roz...
Los crocodilitos.
Kurde! O nie!
Los crocodilitos. Crocodilitos. Los crocodilitos.
Dobra, G G. No i dobra, mamy Los Crocodilitos. Więc jest szczęśliwie. Dobra. G G, G G. O, może teraz się uda.
Tigro ligre fruto.
Aha. Nie, no jego brat mnie zamrozi. Kurde, gdybyśmy mieli jeszcze dwa e, Bombardio Krokodilo, Bombardio Krokodilo, to byśmy kolejnego mieli. A może wezmę od niego? Lawa sobie wezmę.
Los crocodilitos.
O M G! <laughs> Mogę jednego lawa. <laughs> Jednego lawa. Tak, dobra, dzięki.
Los crocodilitos.
Dzięki. Dobra. O nie, zakus. No! O, co za dziad! O nie, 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 nie.
Los crocodilitos.
Ale na chwilę. <laughs> No co za dziad! Tra, tralakra, no. O nie. Dobra. Co za dziad. Dobra. Co za... <laughs> Dobra. Dobra, no to kończymy odcinek. Myślę, że wam się podobał. No i pa, pa, do zobaczenia.